Nie jest to taki smak, którego bym się spodziewał po Moni. No on jest taki trochę starobabowy.
Dzisiaj dokonujemy ostatecznego testu produktów influencerów. Zdobyliśmy niemal wszystkie dostępne obecnie na rynku, ale też kilka świętych grali, na przykład płatki Oj Wojtka, które już są przeterminowane. Nie oszczędzamy się, nie gryziemy się w język i raz na zawsze brutalnie i szczerze rozwiązujemy kwestię influencerskiej spożywki.
Ze mną jest Julka, którą możecie znać z mojego kanału z dawnych, dawnych czasów, kiedy nagraliśmy odcinki.
Kiedy to było?
Przedstaw się jak w tym, jak w 1 z 10.
Dzień dobry, nazywam się Julia, przyjechałam z Krakowa, w wolnych chwilach fiduję w Dotę i tańczę.
Proszę bardzo, oto dzik pomarańczowy.
Orange, rzeczywiście nie kłamałeś. Zero cukru. Ja jedyny dzik, który piłem, to jest ten zwykły i to jest ten, który jest ten sour apple. Może energetyki nie są zbyt zdrowe, więc generalnie nie zalecam wam tego, ale smakowo sobie przetestujemy. Także zdróweczko.
Zdrówko.
Okej.
O mój Boże, dobra, wiem, jak to smakuje, czekaj. Jak Caprio.
Ciekaw jestem, co powiesz. Kurde, rzeczywiście. Z całą sympatią oczywiście do ekipy WK. Fajnie im ten produkt generalnie się udał, ale nie byłbym w stanie tego pić ze względu na to, że to smakuje po prostu jak właśnie jakaś taka trochę fanta z popularnego sklepu w ten sposób, nie?
No, ale mi to daje jeszcze vibe takich tabletek, jak są na przykład te witaminy C do rozpuszczalnych, no.
O, rozpuszczalne, totalnie. Powiedziałbym, że to jest takie 4. Jest okej, ale nie ma szału.
Ale jest okej, więc też bym dała czwórkę.
Nie mam nic wspólnego z Kizersami. Nigdy tego nie jadłem. Jadłaś to kiedyś?
Nie wiem, co to jest.
<laughs> Ja generalnie, to jest od Kizo, to jest taki raper, dla tych, którzy nie są niewtajemniczeni.
No.
Ja szczerze mówiąc też, bo nie słucham tak bardzo jego muzyki.
To się nie nazywało Riffsy? Kurde, jak się nazywało?
Ja wiem, Reese's, tak.
Tak, to.
No wygląda totalnie tak samo.
Bardzo podobnie, tylko kolory trochę inne.
Cyk, akurat porcja do dwóch, widzisz?
No, sam raz.
Idealnie. Dobra, teścik.
Dobra, teścik. O kurde, to jest dobre.
To jest tak turbo słodkie, jakbym dosłownie wziął łychę peanut butter i ją wpakował do gęby. I jeszcze dosypał tego cukru.
I wiesz co, mówisz o tym, jakby to był problem.
<laughs> No dla mnie to jest! Jeszcze jest ta czekolada, która jest taka tłusta. Ja bym tego generalnie nie chciał już nigdy więcej chyba zjeść, ale rozumiem, że jako słodycz, ekspertka od słodyczy jest super.
Super. Mhm.
<laughs> Super.
Faktycznie 9 na 10.
Jest bardzo intensywny smak, więc to można na pewno powiedzieć.
Tak, jest, no. I plus 10 za karmel, bo się ciągnie. To jest nie zawsze.
I ciągnie się. Nie pamiętam, jak smakowały te Reese's, a ty masz jakieś porównanie tego Reese's?
One są bardziej takie suchsze. W sensie tu jest fajnie, bo jest ten karmel właśnie taki płynny i masło orzechowe ma taką strukturę ogólnie, że ono jest takie piaskowe w smaku, nie umiem tego opisać, takie jest tępe w smaku, a to przez to, że jest ten karmel, kurde, sztos, naprawdę.
Mhm. Czyli co, czyli myślisz, że to jest lepsze niż oryginał?
Mhm. Dla mnie lepsze.
Influencerzy robią produkty, które mogą smakowo być lepsze niż no, te oryginalne? Czyli to? What? Doceniam walor słodyczowy, więc ja bym dał temu 7.
Wow.
Wafelki dzikowskie. Widziałem je w sklepach kilka razy. Jest chyba nawet kilka różnych rodzajów. Zielona cebulka. To będzie sraka na maksa po tym odcinku, mi się wydaje.
Po prostu zesrałem się w gacie.
Ja mam uczulenie na laktozę, ale ogólnie to... <laughs>
Tak? Mogłabyś nie zginąć mnie na tym odcinku? Prosiłbym.
Postaram się.
Dobra.
Ale intensywnie pachnie.
Strasznie, Boże, tak poczułam teraz.
Totalnie, nie? Jak złamałem, to to aż buchnęło mi w twarz zapachem. Co się stało z tymi produktami? Ja myślę, że będę masakrował je w tym teście.
Trochę się rozczarujesz, mało intensywny jest w smaku, ale bardzo intensywnie pachnie.
No rzeczywiście, w ogóle nie czuć tego w smaku prawie.
No.
Znacznie słabiej to czuć w smaku niż w tych paluszkach z zieloną cebulką.
Mhm. Jest bardzo kwaśne w smaku i tak poza tym to tyle tylko czuję.
No ja właśnie pytanie, czy to jest dobrze, czy źle. Może to jest dobrze, że przy waflu ryżowym aż tak dobrze tego nie czuć.
Mm.
Bo jakby był taki wafel, który wiesz, na ostro zajeżdża smakowo tą cebulą, to ja nie wiem, czy to byłoby takie, wiesz, że sobie to zjesz z masełkiem, czy z czym tam się je.
No też racja w sumie.
Z drugiej strony, po co śmierdzi, jak nie smakuje?
No nie? W sensie, to jest straszna dysproporcja.
Bez sensu.
Ja bym do tego dała też takie 4.
Ja chyba też bym dał 4.
O wow.
No Rush, produkt Limited Edition Mafia IRL. Pozdrawiamy Friza i Wujasa. <laughs> Trochę nam się to będzie mieszać, te smaki, więc ostatni napój w tej samej szklance to już będzie miks wszystkiego.
Woda by nam się przydała.
Żeby co przepłukać.
Mhm.
Nie ma szans.
Okej.
Róża cytryna. W ogóle tego nie próbowałem. Próbowałem te No Rushe poprzednie i szczerze mówiąc nie siadały mi smakowo zupełnie.
Się zdziwisz, bo to jest mega dobre.
Kurde.
Tak? A co?
Tak?
To by się nie pachnie to dobrze?
Znaczy zapach?
Zapach jest straszny.
Co nie?
Wiesz, jak to pachnie? Jak farma róż w Arabii Saudyjskiej, w której byłem. Tam tak pachniało. No dobra, próbujmy.
O Jezus.
Ty powiedziałeś, że to jest dobre?
To jest bardzo dobre i nie zostawia tego uczucia takiego.
No nie zostawia tego uczucia, bo ja miałem problem z pierwszymi No Rushami, że on zostawiał takie dziwne uczucie. Tam nie wiem, czy był jakiś słodzik czy coś, ale tak na zębach pozostawiał taki chłodek, tak bym powiedział. A tutaj to nie ma żadnego takiego dziwnego uczucia, tylko po prostu się to pije jak płyn, ale nie powiedziałbym, że mi w smaku to siedzi.
Jak weźmiesz łyk, to masz takie o Boże perfumy, ale jak spływa już po gardle, to masz takie o, cytryna.
No. Co, wzięłabyś na trening?
Na trening bym wzięła.
Myślę, że to jest powyżej 5, ale nie za dużo powyżej 5, też bym dał 6.
Tak, dałabym 6. No.
O, tutaj jest czekolada od Dominika Rupińskiego, którą dostałem, właściwie nie wiem, czy ja, czy Julka, czy generalnie my dostaliśmy w paczce, więc dziękujemy ci, Dominik, nadszedł wreszcie czas podziękowań. Mleczna czekolada z piankami marshmallow. Dla ludzi z was, widzów, też pewnie to jest szokujące, ale ja nie cierpię czekolady.
Wiesz co? Jak możesz?
Nie cierpię. A wiesz dlaczego? Dlatego, że jak byłem mały, to miałem...
I wpadłeś do kotła?
Nie, co? Nie! Jak byłem mały, to jadłem czekoladę i mi się robiły pryszcze.
Okej, no to jest częste.
I się jakby oduczyłem w ogóle jej jeść i teraz mi nawet nie smakuje. O kurde, to się ciągnie!
Czekaj. Wow!
Łamiesz i normalnie się ciągną te pianki.
Nie lubię czekolady wedla.
O kurczę, dziwne. Ta czekolada ma taki właśnie piankowy posmak. Nie smakuje jak taka mleczna czekolada, intensywna, tylko bardziej smakuje jak taki właśnie, taki syntetyczny smak.
Mhm. Wiem, jest taki, no.
Jak ty się na to zapatrujesz?
To bym fajnie zjadła sobie na dwóch, trzech imprezach i pewnie by mi się znudziło.
Okej.
Ale ogólnie sam koncept zarąbisty i te pianki są miękkie.
Raz na jakiś czas.
Ja bym dała 7.
Okej, no dobra, to ja się jestem w stanie zgodzić z tym 7.
Spróbujmy Rusha, bo był już no rush.
Rusha nigdy nie piłem, więc sam jestem ciekawy, co się wyda. Co to jest za jakieś dziwne zamknięcie?
Strasznie ci to zajęło długo czasu.
<laughs> Bo tu jest jakiś dzyndzel, nie wiem, co tu chodzi, nie? Przestań, ja sobie nie potrafię poradzić z takimi rzeczami. Proszę bardzo.
A dziękuję.
Wygląda jak woda, więc chyba dobrze.
<laughs> Pierwszy plus. Klarowne.
Pachnie jak woda z cytryną, no.
<laughs> Jak woda z cytryną. No.
O Jezu, to jest bardzo słodkie. Nie spodziewałam się, że aż tak słodkie.
No, dla mnie to jest obrzydliwe. A ekipa tak. Do sądu z nim, gnojem! Nie, ale szczerze mówiąc, kompletnie mi to nie siedzi. Te smaki takie bardziej klasyczne, na przykład jakiegoś niebieskiego napoju znanej marki, która ma podobną nazwę jak mój nick, tylko jest tam kilka dodatkowych literek, to mi zdecydowanie bardziej pasuje niż to, bo mi się wydaje, że oni trochę kombinują z tymi smakami. To jest smak grapefruit. W No Rushu, tak, a w No Rushu w ogóle to nie smakuje jak grapefruit, nie?
Co? W ogóle nic. <laughs>
A w No Rushu też była jakaś mandarynka z czymś tam, takie dziwne smaki oni testują.
No, no, no.
I ja nie jestem fanem tego konceptu, tych dziwnych smaków, bo uważam, że nie bez przyczyny na rynku tych smaków za bardzo nie ma. To jest chyba najsłabsze, co do tej pory było.
2 na 10?
No, ja bym dał nisko, dwójeczkę.
Same.
Trudno. Mamy donaty waksów, fajne z literkami, design mega fajny, moim zdaniem.
To samo. Mega.
Prezentujemy to, może coś tu będzie widać.
Kurde, a to nie są truskawki, bo jak jestem uczulona.
To może być truskawka.
No. Nie będę ryzykować.
No nie, to nie ryzykuj, no nawet ten.
No.
Ale sobie ukroję jakiś mały kawałek, też z nadzieją, żeby to sprawdzić. No dla mnie autentycznie wszystkie te donaty smakują dokładnie tak samo. One się może różnią nadzieniem, ale to jest po prostu buła z cukrem. Czy mnie to jara? Trochę mnie to jara.
<laughs>
Jest to słodkie, ale jest to takie, że jak nie masz nic w chacie do jedzenia, to to jesz i nie myślisz za wiele.
No.
Dałbym temu solidne 7, bo uważam, że to jest produkt, który można sfałszować, ma fajny design, jest w ogóle fajny. A poza tym lubię waksy, <laughs> więc wydaję im dodatkową ocenę.
Macie tutaj chipsy z Nicki Minaj.
Rap Snacks, to jest cała marka z snackami od raperów.
Gdzie ty to kupił?
No w pewnym popularnym sklepie, nie mogę powiedzieć nazwy.
Dobrze, okej.
To jest sklep, w którym są też importowane jakieś różne rzeczy z zagranicy i to właśnie
I to jest najdziwniejsze otworzenie paczki chipsów, jakie w życiu widziałam.
czułem, że to będzie trudno rozerwać i nie chciałem się mocować. Dobra. No wygląda jak chips, jak dla mnie i pachnie jak zwykły chips.
Tak.
Jak jakiś taki... Jaki to jest smak? Paprykowy?
Barbecue.
Barbecue, tak się nazywa. Prezentujemy chipsika. Ten jest akurat jakiś mocno zesmażony. Chips jak chips. Ja też nie jestem fanem. Ja jestem do dupy do jedzenia, bo ja nie jestem niczego fanem, szczerze mówiąc.
Barbecue.
Czuć ten miód.
No.
Nienawidzę miodu.
Why?
Nigdy nie lubiłem. Nie.
Ale ja trufle też czuję.
A to są trufle?
Mhm.
O kurde, rzeczywiście.
Są, są.
Nie wiem, czy to nie jest po prostu odcinanie kuponu od tego, że przyklei się twarz kogoś popularnego, ale to nawet nie jest przecież Nicki Minaj. To nawet nie jest ona.
To nawet nie jest ona. <laughs>
To totalnie nawet nie jest ona. Więc zapłacili tylko za nick, a nie zapłacili za wizerunek.
Maciek, powiedz mi jedną rzecz. Dlaczego nagrywam odcinek o jedzeniu, jak ty nie lubisz jeść?
Bo kocham jedzenie, przecież od razu to widać.
No, ale...
Bo ja chciałem miażdżyć te produkty.
Znaczy ja jestem zachwycona, ja uwielbiam jeść.
Ja myślę tak, to będzie na pewno gówno, więc wszystko będziemy wyzywać. Taki miałem plan. Się okazało, że nie, naprawdę jest okej, jest solidnie. Ja z mojej perspektywy dałbym temu 6. Ile to byś dała? Więcej byś dała?
Ja bym dała ciut więcej, ale zostanę przy twojej szóstce, bo rozumiem twój punkt widzenia.
Dobra, okej.
No.
Jeżeli chodzi o dziki, chciałem powiedzieć, że mamy miliard różnych dzików. Cherry flavor. No spodziewam się takiego smaku jak, wiesz co? Jak ta Coca-Cola? Cherry? O tym myślałaś?
Nie, mam jeszcze jeden.
O Dr. Pepper? Czy co myślałaś tam?
Piłeś kiedyś Jupika?
Nie. Ja byłem za stary na Jupika.
A, kurde.
Barwa przezroczysta. W sumie fajnie, bo pasuje trochę do tego czarnego designu. Zapach dziwny, jak leki trochę. Jak leki wiśniowe.
Ale się strasznie szybko ulatnia, bo teraz już nic nie czuję.
No, coraz mniej czuć z każdą sekundą. Dobra, próbujemy.
Ale to jest intensywny smaku.
To smakuje trochę jak woda gazowana, trochę jak właśnie wiśniowa jakaś kola, ale bardziej jak Dr.
Tak.
Pepper bym powiedział.
Ale bez pieprzu.
Ale bez pieprzu, sam doktor.
<laughs>
Coś ma z tej wody witaminowej.
Ma no.
Nigdy w życiu bym tego nie kupił, wydaje mi się, tak żeby sobie po prostu popić, bo wydaje mi się, że to jest takie jakby połączenie kilku produktów i wyciągnięcie z nich fajnych cech, ale czy mi to siedzi?
Same.
No nie za bardzo.
Bo to smakuje trochę jak takie rozpuszczone gumy, takie rozpuszczalne. Drapie język. Nie wiem, czy wiesz, o co mi chodzi.
Trochę drapie język, no tak. Doceniam próbę eksperymentowania, ale w mojej ocenie to po prostu nie wyszło. Ja bym dał tam 4 chyba, albo 3 nawet.
No, ja trzeba. W sensie boli mnie, jak piję.
No to możemy się zgodzić na 3.
Proszę bardzo, dwa batony Kizers.
To jest taki sam smak?
Słony karmel. To tak, no, to samo.
Ja kroję kawałek, bo ja tego nie przeżyję, coś czuję. Sprawdźmy to. Baton proteinowy.
Ło! Ciągnie się karmel! Chłop jest dobry w ciągnącym się karmelu, w sensie to jest dla mnie.
Wizualnie?
<laughs>
Wizualnie mnie to jara, ale dlatego, że to jest po prostu baton proteinowy. Ty lubisz batony proteinowe, ja nie za bardzo. One tak smakują dla mnie trochę jak karton.
Ja żyję batonami. <laughs>
Tak? No to jakbyś to porównał do innych? Bo dla mnie baton to jest karton.
Za dużo jest tego wafelka dla mnie i przez to się wydaje, że jest karton. Bo jakby było o połowę mniej wafelka, to by się znowu pozycjonowało z tym, z karmelem.
Okej.
Dałabym temu takie szóstkę.
No dobra, niech będzie. Dose! To jest akurat energy drink. Szkoda, że nie udało mi się znaleźć tego drugiego, bo on jest chyba ciekawszy, bo on jest taką Arizoną. Nie mogłem go nigdzie znaleźć. Ja nie chcę być hejterem na starcie już, ale jak poczułem typowy zapach energetyka, to sobie wymyślałem, po co to robić? Jeżeli tego typu rzeczy już są na rynku, no dobra.
O Jezus Maria, ale mi zajechało teraz jakimś...
To jest typowy energetyk.
Strasznie.
To jest taki smak, jaki właśnie totalnie byś się spodziewał. Właśnie to jest fajne w tych dzikach, że oni eksperymentują, robią takie różne smaki tego.
Mhm.
Spróbujmy. O kurde, nie, to jest słabe.
O, to jest gorsze.
Szczerze mówiąc, jest bardzo słabe. Bardzo płaski smak. Ja prawie nie czuję tam nic, nic się nie wyróżnia w tym smaku.
Znowu ten wafel mi się przypomina, bo znowu masz bardzo intensywny zapach i spodziewasz się takiego...
No. A nie ma tego.
Nie ma.
Dla mnie to jest, szczerze mówiąc, 3.
No, 2 ja bym dała nawet.
No dobra, to dajmy 3 na zachętę.
Dobrze. <laughs> O mój Boże, plus 10 punktów za opakowania.
Fajne są, to są od Dane. Kojarzysz Dane?
Tak.
Zrecenzujesz jeden, ja zrecenzuję drugi.
Dobra. Maciek, otworzysz mi?
O kurde, to weź sobie ten, zamieniamy się. O kurde, to pachnie mega dziwnie.
Ma taki balsamowy zapach.
Weź to powąchaj. Nie wiem, nie potrafię opisać tego zapachu. No nie wiem, może mniej gadania.
<laughs> Trzeba spróbować.
To smakuje, czy pachnie jak rozpuszczona tabletka, to taka musująca. Totalnie tak to pachnie.
Mhm.
A to też tak smakuje twoje?
Podobnie.
Okej, to ja sprawdzę, jak to smakuje.
Chociaż to ma jeszcze posmak takiej właśnie Arizony. Nie wiem.
O kurde, to straszne. Spróbuj sobie to z mojego, bo to jest po prostu tragiczne.
Spróbuj z mojego. O, moje jest dużo lepsze.
No kurde, jeżeli funkcyjnie bym to pił i rzeczywiście to się przyswaja, to może bym to kupił, ale smakowo to jest po prostu złe.
To mi nawet smakuje, jak sobie tak pomyślę, że zalałabym sobie, wiesz, szklankę lodem i tym, to spoko, mogłabym sobie takie wypić, jakby mi było gorąco, no i jest ten kolagen, ale wolałabym, jakby było gazowane, mam wrażenie, że wtedy by ten smak był też bardziej wyczuwalny.
No. No, lepiej się rozchodził, utrzymywał się może lepiej właśnie, jak byłoby gazowane.
No. Ale zastanawiam się, czy to nie jest kwestia tego kolagenu, bo kolagen ma ogólnie taki płaski smak, taki...
No tak, może to być trochę charakterystyka kolagenu, więc może rzeczywiście nie ma co uderzać w to jakoś mega mocno. No ja bym powiedział, że to jest maksymalnie średniaczek.
Zgodzę się.
No dobra, czyli dajemy 5.
Święty Graal polskiego internetu.
<laughs>
Tego już nie ma, nikt tego nie sprzedaje.
Naprawdę?
I udało się, no chyba już w ogóle nie ma żadnych nowych influencerskich płatków. To jest jakieś taką płatki od Wojtka, od Kuby tu wyciągnąłem. Na opakowaniu wyglądają generalnie trochę obrzydliwie.
Agree.
Wyglądają jak jakieś takie bulwy ziemniaczane.
Bulwy ziemniaczane.
Wiesz, jak to wygląda? Jak takie, nie trociny, czekaj. Takie kulki takie dla chomików.
Wiem co. Do kwiatów?
Tak, tak, dokładnie!
Tak. No nie wiem, chyba najsensowniej będzie po prostu wziąć trochę tego stąd.
Tak, też mi się tak wydaje. Wanko?
Trzymam się z oceną do momentu, aż to spróbujesz.
Okej.
Ja tu niewiele czuję smaku.
Okay. No, ja też.
Jaki to jest smak?
Cookies and coś tam.
Aha, no to cookies to w ogóle bym nie powiedział, że to są ciasteczka.
Za cholera. Ja czuję...
Bardziej czekolada, ale taka bardzo, bardzo, bardzo delikatna.
Mam wrażenie, że ktoś tu napryskał perfum i to po prostu przesiąkło tym zapachem. Tak jakby...
Tak, ja nie czuję żadnych perfum.
Chodzi mi o taki aromat.
Mhm.
Sam aromat bez smaku. Smakuje.
Coś w tym może trochę być. Umówmy się, trochę stare płatki, bo one trochę już leżą i czekają, więc możliwe, że trochę, no nie wiem, zwietrzały, ale były hermetycznie zamknięte, więc nie powinny.
No.
Ja bym to ocenił słabo. Myślę, że trójeczka to jest maks, który jesteśmy w stanie tutaj dać.
Tak. Max.
Mamy już tyle po prostu rzeczy zrecenzowanych, że ja nie wiem, czy nie podzielimy tego na drugi odcinek, więc jeżeli będziecie chcieli drugi odcinek, to zostawcie lajka. Może coś po prostu pomyślimy, znajdziemy jeszcze więcej produktów, poczekamy może na jakieś nowe premiery i zrobimy sequel. A tymczasem sprawdźmy mochi Mony. Dziwne dziury, nie?
No.
Nie wiem, co tu się stało, bo nigdy nie widziałem, żeby się mochi jakby zapadło. I to mochi się zapadło. Ja wiem, że to mochi od Mony miało fajną jakość. I ja jadę mochi od tej firmy, tej Soti. To trochę jeszcze mogłoby poleżeć, ale ja lubię nawet takie trochę zimniejsze.
Ja też wolę.
Okej.
Ale śmietankowe.
A jaki to jest smak?
Serniczek.
Sernie, właśnie tak to smakuje, no. Czyli smak jest dobrze oddany.
Smakuje sernikiem, no. Mhm.
Ciasto jest spoko. Nie ma dużo, nie jest tak jakoś bardzo przypudrowane i to jest też spoko moim zdaniem. Nie jest jakieś mega grube i kapciowate to ciasto. Na ile ty jesteś zapoznana z mochi?
Lubię, ale wolę smaki takie bardziej, na przykład całe malinowe, całe...
Okej, no takie bardziej sorbetowe.
Tak, jak są takie śmietankowe, to dla mnie trochę się gubi.
Tak.
To jest dobry produkt według mnie, tylko on po prostu mi nie podchodzi. Tak jak tobie nie podchodziły na przykład te...
No on jest taki trochę starobabowy. Smak starych bab. W sensie wybacz Monia, bo jakby wiadomo, ale nie jest to taki smak, którego bym się spodziewał po Moni, tylko jest to smak, którego bym się spodziewał po, nie wiem, po człowieku... Czekaj, muszę sobie wymyślić kogoś, kto nazwę go starą babą i się nie obrazi.
I się nie obrazi.
No nie wiem, no jakąś taką 40-letnią influencerkę.
<laughs> Starą babą? Maciek.
No dobra, rozumiesz ideę, chodzi o to, że nie nastolatkę.
<laughs> Tak.
Coś tutaj w środku jest i z tego pęknięcia, więc spróbuję ten smak. No nie no, jakościowo to jest mega dobre.
No. Ten smak mi po prostu nie podchodzi.
Tak jak się zgodziliśmy do tego, że jest dobre jakościowo i że jest dobrym produktem, to też bym powiedział, że to jest, myślę, że solidne 8.
Mhm. Tak. Tak, no, zgadzam się.
Od razu sprawdzimy jeszcze mochi od Quebo, bo to są dwie różne firmy, które to robią, więc będziemy mogli sobie porównać. Smak co prawda nie jest ten sam. Choco Hazelnut.
O, to są moje smaki, czyli cukier z cukrem.
To też jest starobabowe, szczerze mówiąc trochę.
A tam.
Choco i hazelnut trochę starobabowe to jest.
Ja mam 60 lat mentalnie, już to ustaliliśmy <laughs> ostatnio.
No właśnie. Jak to się otwiera? Jak to się otwiera do cholery?
Pomóc ci? Mam paznokieć.
Nie, no dam sobie radę, tylko chodzi o to, że po prostu dziwnie się to otwiera. Wciskam to?
O, ty masz nóż w paznokciu. Nic to nie dało.
Naprawdę?
<laughs> Nic kompletnie.
Kurde. Jezu, jak ty się z tym męczysz. Hopie.
Mamy to. O, to jest zapruszone przepotężnie tą mąką. Widzisz to?
Tak.
Aż prychnęła ta mąka na zewnątrz.
Widzisz to? Tak.
Mega mięciutkie jest to w dotyku.
O, ho, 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 ho. I to jest takie bardziej prawdziwsze.
Zupełnie inne w dotyku w ogóle niż tamto, nie?
Aha.
No nie, ciasto to jest dużo lepsze. Kurde.
Fest.
Ale one się rozmrażały w tym samym czasie, więc nie wiem, może to opakowanie u Moniki trochę jest takie, nie wiem, mniej przepuszcza ciepło, nie wiem, lepiej izoluje. Rozpada się to ciasto w rękach, jak ja to rozrywam, spoko.
Te mi bardziej podchodzą.
Ja nie lubię takich czekoladowych smaków, więc mi bardziej podchodzi jednak to od Moniki. Gdybyśmy dali trochę temu więcej czasu, to patrząc na jakość tych składników, to ciasto też by tak się rozpływało.
Mhm. Ale temu też bym dała 8.
Tak, no nie powiedziałbym, że to jest lepsze w jakimś zakresie, tylko jest po prostu bardzo podobne.
No.
Więc moi drodzy, mamy jeszcze mnóstwo różnych produktów, które możemy przetestować. Niedługo są nowe premiery. Jeżeli chcecie, to możemy też przetestować różne produkty, nie tylko spożywcze, influencerskie, zrobić testy wytrzymałościowe jakichś mega ciekawych rzeczy. Także piszcie w komentarzach, może sprawdzimy i może zrobimy. A teraz idziemy leczyć się po takim wspaniałym śniadaniu, bo wydaje mi się, mój żołądek już się daje trochę we znaki i mam taki wewnętrzny niepokój, nie wiem, czy ty też, ale ja mam takie, o kurde, coś się zaraz wydarzy niedobrego.
Trochę tak.
Także nie zalecam wam takiego śniadania. Jeżeli chcielibyście więcej filmów z Julką, też piszcie w komentarzach. Może takie comebacki są spoko. Widzimy się już niedługo. Trzymajcie się i bye bye!